D W M Fight Night trzy, Kewin Nowacki, a razem ze mną zwycięski po swoim zawodowym debiucie Natan Niewiadomski. Witam serdecznie.
Siemanko, witam, cześć, miło mi.
Natan, co? Chyba wymarzone, trzeba powiedzieć, zwycięstwo przed czasem. W pierwszej rundzie już udało ci się wygrać z twoim przeciwnikiem. No i twój wyczekany debiut zawodowy, więc na pewno to smakuje podwójnie. Wiem, że na pewno mocne też przygotowania, bo widzieliśmy się na, na treningach u trenera Mirka Oknińskiego, też na obozie już mówiłeś, że naprawdę ten kamp jest mocny, zmiana trzykrotna przecież też przeciwnika, więc na pewno na sam koniec ma to bardzo, bardzo smakowite zwycięstwo.
No jestem bardzo szczęśliwy, że, że ten debiut w końcu w takim stylu, że w pierwszej rundzie i, i w dodatku przez skończenie za pleców, gdzieś tam technikę, która na pewno mój trener będzie ze mnie dumny, bo jest strasznym pasjonatem jiu-jitsu. Kurczę, wydaje mi się, że mogłem to zrobić jeszcze szybciej, jeszcze lepiej, ale gdzieś tam pod siatką czułem, jak mi kolano przeskoczyło i bałem się, kurczę, zerwać, że jak zerwę jeszcze raz, to, to może mi wypadnie. Teraz jeszcze jest adrenalina, wszystko, to, to tak coś tam czuję, coś jest napięte, ale nie do końca, zobaczymy, jak ochłonę. Ale no jestem zadowolony, mam nadzieję, że to nic poważnego, że teraz tydzień zrobię sobie takiego resetu, za tydzień jadę z chłopakami do Warszawy, bo, bo mamy Mistrzostwa Polski A D C C, a to, to naj, najważniejsze zawody grapplingowe w, na, w naszym kraju i, i chcę wspierać chłopaków, mimo że ja nie startuję. Zobaczymy, jak się uda, no to, to przed wakacjami chcę zrobić jeszcze jedną walkę zawodową, gdzieś tam dziewiątego maja, siedemnastego maja mi się obija, co prawda idealny termin jest pod koniec maja, ale no zobaczymy, jak to będzie. Ja jestem chętny i głodny dalszej walki. Jestem teraz szczęśliwy i, i co? I pewnie parę dni i znowu wracam na matę.
Ja pamiętam tą konferencję przed poprzednią galą, gdzie yy, tam napomknęliśmy o tych poddaniach, yy, mówiłeś, że żadnego tego poddania na tej Almie nie było, no i przyszły dwa poddania, dwa zwycięstwa i dwie wygrane na D W M-ie.
Tak, tak. Na D W M.
Na pewno smakuje to fajnie, bo blisko do Kołobrzegu, pół godzinki drogi, bardzo dużo kibiców, bo z Michałem Żmudziem staliśmy no i ogl-, i oglądaliśmy twoją walkę, no to i z jednej, i z drugiej strony hali tak naprawdę wszyscy tutaj za tobą. E, smakowało to pewnie bardzo smakowicie, chociaż zapewne tych kibiców nie słyszałeś, czy może się mylę?
Słyszałem, słyszałem, słyszałem ich bardzo dobrze. Chciałem jeszcze powiedzieć, że na, na Betclicu, jak dodadzą funkcję skończenie przed czasem, to pewnie kurs będzie bez szału, bo to drugi D W M i znowu, znowu skończenie.
Tak, tak.
<laughs>
Co Natan, chciałbym cię zapytać o twoje plany, no bo wyczekiwany ten twój debiut zawodowy odbył się, wcześniej te walki semi-pro po przerwie. Ile w tym roku jeszcze pojedynków planujesz i, i, i jaki jest twój taki wymarzony plan, powiedzmy, jeśli wszystko będzie się układać e, zdrowotnie?
Wy-, mój, mój wymarzony plan, no to, to przed sezonem robię jeszcze jedną walkę. Sezon, no to no, mieszkam w Kołobrzegu, gdzieś tam typowo bazujemy na tym sezonie, to są takie żniwa dla nas i, i dzięki temu później właśnie mogę bardziej skupić się na treningach, więc, więc raczej poświęcę się pracy, a, a treningi troszkę idą na bok, ale no na pewno nie tak, że je zaniedbam. Po sezonie no to jak najszybciej wracam, do tego marzy mi się pojechać do Tajlandii na miesiąc, zrobić taki pełny obóz. Poszukuję tak naprawdę takiego kompana, który pojedzie ze mną na miesiąc i będziemy tylko jedli, trenowali, jedli, trenowali i nic innego się nie liczy. No i przed końcem roku wtedy chciałbym zrobić drugą walkę. Trzy walki w roku, myślę, to jest tak idealnie. No. Ja, ja się nigdzie nie śpieszę, ja też nie chcę Chcę sobie budować tą karierę powolutku, bawić się tym, zobaczyć, gdzie jest jakiś tam mój sufit. Jestem szczęśliwy, że to robię, to, to jest naprawdę piękna przygoda, poznajesz super ludzi. No i mam nadzieję, że coraz więcej ludzi będzie trenować, bo to wtedy też więcej doświadczenia dla nas i, i więcej osób będzie miało szacunek do tego sportu i no to jest coś pięknego. <laughs>
To jeszcze na koniec napomknę i wrócę do tych zmian rywali, bo trzykrotnie co najmniej e, ci rywale ci się zmieniali. Było to takie mocno dekoncentrujące w tych twoich przygotowaniach?
Nie, nie powiedziałbym, że, że gdzieś mnie to rozpraszało, bardziej to było takie coś, że na koniec bałem się, że w końcu zostanę z niczym, że, że gdzieś tam już tyle w to włożyłem i, i nagle zostanę z niczym. No ale pierwszego przeciwnika rozumiem, bo, bo gdzieś tam sam miał walkę wcześniej i, no i to jest, jak nie czuł się do końca gotowy, zdrowy, no to, to, to bez sensu brać taką walkę, rzeczywiście nie, nie ma problemu. Później miał być Drążek, też to rozumiem, no bo jak szukaliśmy walki, to był mój pierwszy debiut, schodziłem troszkę niżej, nie byłem pewny, jak się zachowa mój organizm, czy będę w stanie robić siedem siedem, czy, czy, czy nie, czy, czy będę musiał bić kategorię wyżej. Tam organizator szukał zawodnika właśnie siedemdziesiąt siedem osiemdziesiąt, a, a doszło do nieporozumienia i Drążek mówił, że bije się tylko w siedem siedem, więc też rozumiem taką sytuację. No i został Wisman, który przyjechał, przyszedł się bić, nie dyskutował, no i, no i wyszło jak wyszło, ale, ale na pewno chciał się bić, to było widać.
Co Natan, na koniec oddaję e, ci mikrofon, żebyś mógł przekazać podziękowania dla wszystkich fanów z hali, wszystkich fanów przed telewizorami i do swoich pewnie też sponsorów.
Bardzo dziękuję wszystkim, którzy przyjechali tutaj dla mnie, bo, bo jest to naprawdę wielka grupa ludzi i, i widzę, jak się interesują, jak mnie pytają, jak dodają posty o mnie, jak tam robią jakieś ciekawe fotki. Jest to naprawdę super sprawa, cieszę się, że jesteście. Chciałbym również po, podziękować moim sponsorom, no bo, no bo to jest wiara i tak naprawdę mogli te pieniążki przeznaczyć na kogoś innego, albo na siebie, albo no, zrobić z tym cokolwiek, a gdzieś tam interesuje ich mój rozwój. I, I pragnę wam wszystkim po kolei podziękować. Tak naprawdę taki post jeszcze dodam, żeby nikogo nie pominąć i, i o każdym tam powiedzieć parę zdań. Dziękuję wam wszystkim, dziękuję, dziękuję organizatorowi znowu za szansę. Myślę, że pewnie spotkamy się jeszcze raz. Pozdrawiam i miłego wieczoru.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.